Jezus powiedział do swoich uczniów: To rozumiejcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której godzinie przyjść ma złodziej, nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Wy też bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Wtedy Piotr zapytał: Panie, czy do nas mówisz tę przypowieść, czy też do wszystkich? Pan odpowiedział: Któż jest owym rządcą wiernym i roztropnym, którego Pan ustanowi nad swoją służbą, żeby rozdawał jej żywność we właściwej porze? Szczęśliwy ten sługa, którego Pan powróciwszy zastanie przy tej czynności. Prawdziwie powiadam wam, postawi go nad całym swoim mieniem. Lecz jeśli ów sługa powie sobie w sercu: mój Pan się ociąga z powrotem i zacznie bić sługi i służące, a przy tym jeść, pić i upijać się, to nadejdzie Pan tego sługi w dniu, kiedy się nie spodziewa i o godzinie, której nie zna. Surowo go ukarze i wyznaczy mu miejsce z niewiernymi. Ów sługa, który poznał wolę swego Pana, a nic nie przygotował i nie uczynił zgodnie z jego wolą, otrzyma wielką chłostę. Ten zaś, który nie poznał jego woli, a uczynił coś godnego kary, otrzyma małą chłostę. Komu wiele dano, od tego wiele wymagać się będzie, a komu wiele powierzono, tym więcej od niego żądać będą.
Kiedy tak słuchałam tego fragmentu, najbardziej uderzyło mnie zdanie, w którym Pan Jezus mówi: ów sługa, który poznał wolę swego Pana, a nic nie przygotował i nie uczynił zgodnie z jego wolą, otrzyma wielką chłostę. Ten zaś, który nie poznał jego woli, a uczynił coś godnego kary, otrzyma małą chłostę. Pomyślałam sobie, to po co się starać, po co właściwie chodzić do kościoła, modlić się, uczestniczyć w jakichś spotkaniach w parafiach. Przecież ten czas można wykorzystać na coś innego, na jakieś ciekawsze rzeczy. Po co pogłębiać swoją wiarę, szukać woli Bożej, skoro w momencie, kiedy nie znam tej woli Bożej, spotka mnie mniejsza kara. Ale zaraz przyszło opamiętanie i zastanowiłam się, przecież Pan Jezus nie przyszedł nas karać.
On przyszedł po to, żeby dać nam nagrodę. On przyszedł nam dać życie wieczne i właściwie nawet nie musimy na nie zasłużyć. Nie musimy nic wielkiego robić. Wystarczy Go tylko zaprosić do swojego życia na co dzień, być z Nim, zaprosić Go do wszystkich spraw. A On już się tym wszystkim zajmie i nie będzie wtedy żadnej kary. Sam w innym miejscu powiedział, że Jego jarzmo jest słodkie, a brzemię lekkie. I dlatego proszę Go, żeby nauczył mnie tak żyć, żebym chciała to życie przeżywać w radości z przebywania z Nim.
Pan Bóg postawił nas na drodze wspólnoty małżeńskiej i uważam, że powinniśmy Go zaprosić do naszego małżeństwa, do naszej rodziny, do naszej pracy, do naszego odpoczynku. Korzystając z sakramentów, które nam zostawił, korzystając ze spowiedzi, z Eucharystii, niejako budujemy taką bramę, której zły nie może przejść. Korzystając z czasu naszego z Jezusem, zapraszamy Go do naszych rodzin i On będzie strzegł naszego domu przed złym. A my nie będziemy musieli się obawiać czasu przyjścia ani miejsca, kiedy przyjdzie.